Autopromocja. Dziękujemy, że słuchasz podcastu Wyborczej. Jeśli chcesz być na bieżąco w czasie kampanii, zapisz się też na newsletter wyborczy. Nasi reporterzy zaglądają za kulisy, rozliczają obietnice, patrzą politykom na ręce i demaskują fake newsy. W każdy poniedziałek i piątek otrzymasz starannie wyselekcjonowane teksty naszych dziennikarzy. Zapisz się na wyborcza.pl/newslettery.
To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o kampanii wyborczej w Warszawie.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Przed mikrofonem Arkadiusz Gruszczyński. Państwa i moją gościnią w dzisiejszym wydaniu 8:10 jest dr Marta Żerkowska-Balas, socjolożka i politolożka z Uniwersytetu SWPS w Warszawie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
W 2015 roku Grzegorz Schetyna wypowiedział te słynne słowa, że wybory wygrywa się w Końskich, a nie w Warszawie. Tę radę sobie wziął głęboko do serca Jarosław Kaczyński, który pierwszy raz w historii wyborów do Sejmu nie wystartuje z Warszawy, tylko właśnie z województwa świętokrzyskiego. Jak ten ruch wpłynie na przebieg wyborów w stolicy?
Wiele wskazuje na to, że w bieżących wyborach, w wyborach 2023 roku, Warszawa, ale też inne duże miasta nie będą tym głównym przedmiotem zainteresowania i polityków, i wydaje mi się, że też mediów. Wyborcy w dużych miastach są zwykle bardziej zdecydowani i tutaj wiemy, że popierają partie opozycyjne. Prawo i Sprawiedliwość ma małe szanse mobilizacji wyborców wielkomiejskich, dobrze wykształconych, dobrze sytuowanych ekonomicznie. Natomiast
Jak rozumiem, z tego też wynika fakt, że konwencja programowa Koalicji Obywatelskiej odbyła się w Tarnowie, czyli w o wiele mniejszym mieście, byłym mieście wojewódzkim, mieście, które nawet chyba nie ma 100 tysięcy mieszkańców.
Tak, no walka o głosy, o rząd dusz będzie się odbywała w małych miastach i na wsiach. I to widać było zresztą na sobotnich konwencjach, kiedy te ogłaszane postulaty nie tylko dotyczyły tych dotychczas docelowych grup właśnie dużych miast, przedsiębiorców, ale było wiele postulatów dla mniejszych miast, wiele postulatów dla rolników. Także tutaj i ta lokacja nazwisk na listach wyborczych, bo przypomnijmy, że w Warszawie mamy tylko 3 liderów partii.
Czyli Donalda Tuska, Sławomira Mentzena i Adriana Zandberga.
Dokładnie. Wiele znanych, rozpoznawalnych nazwisk startuje z mniejszych miejscowości.
Do momentu zmiany okręgu wyborczego przez Kaczyńskiego mówiło się o starciu liderów w Warszawie. Donald Tusk miał się zmierzyć właśnie z prezesem Prawa i Sprawiedliwości. No i skoro do tego pojedynku nie dojdzie, to co może być nową osią sporu w stolicy?
Tak, no do tej pory zawsze tak było, że to liderzy, że to nazwiska ścierały się ze sobą, ta kampania i transmisja medialna bardzo często skupiała się na dużych miastach. Tutaj myślę, że będziemy mówić raczej o starciu partii w skali kraju, nie o starciu pojedynczych nazwisk w skali miast czy miejscowości. I myślę, że to osłabi taką kampanię skierowaną do Warszawy. Tutaj będzie się mniej działo. To już widać, że politycy podróżują po wielu miejscowościach, jeżdżą po Polsce, spotykają się z ludźmi, starają się o jak najlepszy kontakt z tymi wyborcami w całym kraju.
Ale kiedy ta narracja się zmieniła? Ja pamiętam, że jeszcze w 2007 roku, kiedy Platforma Obywatelska wygrywała we wcześniejszych wyborach, no to wtedy się nie mówiło o tym, że wybory można wygrać w mniejszych miejscowościach. Wtedy Platforma Obywatelska wygrała głosami młodych ludzi. Kiedy doszło do tej zmiany narracji w polityce?
Myślę, że tę narrację w czasie swoich kadencji zmieniło Prawo i Sprawiedliwość, które w zasadzie od początku adresuje swój przekaz do tych wyborców z mniejszych miast i ze wsi. I to przesunęło trochę środek ciężkości z tych elit wyborczych na takiego zwykłego obywatela. Tak, ja też przeglądałam przed naszym dzisiejszym spotkaniem artykuły dotyczące kampanii w Warszawie i jeszcze przed wakacjami mówiono o starciu liderów w Warszawie, więc to też nie jest tak, że ta zmiana była wcześniej zapowiedziana. Jeszcze majowe czy czerwcowe artykuły w gazetach mówiły o starciu Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska w Warszawie, więc myślę, że też znaczenie miała ta decyzja Jarosława Kaczyńskiego o kandydowaniu poza Warszawą. To już w ogóle zmieniło dynamikę kampanii, w ogóle wpłynęło na to, co będzie się działo w Warszawie, na to, jak politycy patrzą na te listy. Zresztą słyszymy też głosy ekspertów, które mówią o takich racjonalnych kalkulacjach partii, ile mandatów mają szansę uzyskać w danym okręgu i kogo wystawić, żeby te osoby, które powinny wejść do Sejmu, żeby to one weszły.
No ale też politycy opozycji używają takiego argumentu związanego z prestiżem, że uważają, że Jarosław Kaczyński po prostu uciekł z Warszawy, ponieważ bał się poniesienia sromotnej klęski w starciu z Donaldem Tuskiem. Coś może być na rzeczy? Czy taka interpretacja jest uzasadniona?
To zależy, kogo pytamy. Dla wyborców partii opozycyjnych to będzie to wyjaśnienie decyzji Jarosława Kaczyńskiego. Strach przed porażką w wyborach, porażką, która tak naprawdę jest możliwa, bo Polacy pokazali, że potrafią nie dopuścić do wyboru osób, których nie chcą widzieć w Sejmie. Przypomnijmy, że w poprzednich wyborach do Sejmu nie weszły takie osoby jak Stanisław Piotrowicz czy Krystyna Pawłowicz, mimo że zajmowały na listach tak zwane miejsca biorące. Więc ten mechanizm, na kogo głosujemy i kto wchodzi do Sejmu, Polki i Polacy znają. Natomiast jeśli pytamy wyborców Prawa i Sprawiedliwości, to decyzja Jarosława Kaczyńskiego jest ukłonem w stronę właśnie tego elektoratu z małych miast, tego zwykłego człowieka, do którego Prawo i Sprawiedliwość się odwołuje. I myślę, że obie strony mają po trochu rację.
Czy Piotr Gliński poradzi sobie jako jedynka w Warszawie?
Zobaczymy, bo tutaj tak naprawdę trudno jest powiedzieć. Ta jedynka jest takim miejscem, z którego najczęściej wchodzą kandydaci, bo wyborcy głosują na pierwsze, drugie, trzecie miejsce i na ostatnie miejsce. To są takie mechanizmy dotyczące naszych wyborów, nie tylko jeśli chodzi o wybory polityczne. Natomiast
Więc to oznacza, że pan profesor Piotr Gliński ma zapewnione miejsce w przyszłym Sejmie.
wydaje mi się, że tak, chociaż w Warszawie też jest
Są niespodzianki, historia zna niespodzianki <laughs> oczywiście.
pewien odsetek wyborców Prawa i Sprawiedliwości, więc ta jedynka ma duże szanse na wejście do Sejmu. Natomiast Piotr Gliński też nie jest takim jednym z czołowych, z bardziej rozpoznawalnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, więc ta decyzja o umieszczeniu go na jedynce, na pierwszym miejscu na liście, może też świadczyć o tym, że Prawo i Sprawiedliwość trochę poddało Warszawę.
Co to znaczy? Może pani rozwinąć?
To znaczy mamy w Prawie i Sprawiedliwości wiele nazwisk, wielu polityków rozpoznawalnych z mediów, którzy byliby w stanie chyba dużo lepiej niż profesor Piotr Gliński, mówiąc kolokwialnie, pociągnąć tę listę, którzy są bardziej rozpoznawalni, bardziej charakterystyczni. Ta warszawska lista Prawa i Sprawiedliwości zawiera bardzo mało takich nazwisk.
Więc no, wydaje mi się, że ci kluczowi politycy zabezpieczyli lub mają zabezpieczone wejście do parlamentu z miejsc w innych częściach Polski, w innych miastach, gdzie to ich zwycięstwo jest bardziej pewne, ale też w tych miejscowościach, gdzie Prawo i Sprawiedliwość liczy na więcej mandatów, przez to właśnie, że na listach umieścili te rozpoznawalne nazwiska.
Na warszawskiej liście Prawa i Sprawiedliwości pojawił się również Marek Jakubiak, który wcześniej startował z list Kukiza. Ma dosyć radykalne, prawicowe poglądy. Czy on ma szansę na zdobycie głosów w liberalnym mieście, jakim jest Warszawa?
Wydaje mi się, że te szanse są znacznie mniejsze. Warszawa, tak jak mówiłam, tak ma określone poglądy i też określone poglądy na kwestie ekologiczne, a to, o ile dobrze pamiętam, właśnie z tym były związane duże kontrowersje z posłem Jakubiakiem.
Ale też wejście na listy Prawa i Sprawiedliwości w całym kraju bardzo kontrowersyjnych osób, nawet kontrowersyjnych na tle Prawa i Sprawiedliwości, bo i Bąkiewicz znalazł się na liście w Radomiu, i poseł Mejza znalazł się ponownie na listach do Sejmu. Co to znaczy? Czy Prawo i Sprawiedliwość chce zagospodarować jeszcze bardziej tę radykalnie prawicową stronę opinii publicznej?
Prawo i Sprawiedliwość rywalizuje nie tylko z opozycją, nie tylko z lewicą o tego wyborcę socjalnego, nie tylko z Platformą Obywatelską o tego niezdecydowanego wyborcę centrowego, ale też rywalizuje z Konfederacją, która znajduje się zdecydowanie bardziej na prawo niż Prawo i Sprawiedliwość. I te nazwiska mają odciągnąć wyborców od Konfederacji, pokazać, że w Prawie i Sprawiedliwości też jest to bardziej radykalne, bardziej prawicowe skrzydło.
Przejdźmy do list wyborczych i do kampanii Lewicy. Trzy pierwsze miejsca zajmują politycy z trzech ugrupowań, które współtworzą nową Lewicę i Lewicę Razem. Na jedynce jest Adrian Zandberg, na dwójce Anna Maria Żukowska, a na trójce radna Agata Diduszko-Zyglewska. To są mocne nazwiska, to są nazwiska, które mogą przynieść mandaty?
Najbardziej rozpoznawalny jest Adrian Zandberg, więc to jest na pewno osoba, na którą będą głosować mieszkańcy i mieszkanki Warszawy. Pozostałe nazwiska trudno powiedzieć. Ważne jest to, że na miejscach biorących na liście Lewicy jest wiele kobiet. W ogóle tutaj ten i odsetek kobiet, i ułożenie miejsc na liście wypada chyba najlepiej, jeśli patrzymy na wszystkie partie. To jest coś, co często wyborcom się podoba. Tak w skład lewicy wchodzą dwa nowe ugrupowania, w których te nazwiska jeszcze nie są tak ugruntowane jak nazwiska polityków z pozostałych partii, więc myślę, że tutaj duże znaczenie będzie miał program i duże znaczenie będzie miała też sylwetka lidera.
Czy Lewica, pani zdaniem, powtórzy ten dobry wynik w Warszawie z 2019 roku?
Oj, to jest bardzo duża zagadka, bo z jednej strony program Lewicy podoba się wyborcom, adresuje te postulaty, które dla wyborców Lewicy są ważne. Z drugiej strony wielu wyborców stanie przed dylematem, czy głosować sercem, czy głosować rozumem. Tak na razie mamy wyniki sondażowe, wyniki, które tak naprawdę o niczym nie decydują. Natomiast kiedy staniemy przy urnach, wielu i wiele z nas będzie miało ten dylemat, czy poprzeć to swoje ugrupowanie, to za którym jesteśmy, to z którym się identyfikujemy, czy raczej zagłosować na większą partię, tutaj w tym przypadku Platformę, Koalicję Obywatelską, po to, żeby odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy. Dlatego tutaj
Czyli że może dojść do sytuacji podobnej z 2020 roku, kiedy kandydat Lewicy w wyborach prezydenckich Robert Biedroń dostał mniejsze poparcie niż miała wtedy cała Lewica łącznie, ponieważ wyborcy lewicowi od razu przerzucili swoje głosy na Rafała Trzaskowskiego.
tak, no tutaj wybory prezydenckie rządzą się trochę inną logiką, bo mamy konkretnych kandydatów, mamy łatwość przeliczenia głosów na wynik wyborów, więc tutaj ten mechanizm zadziałał jeszcze silniej. Natomiast w przypadku wyborów parlamentarnych są te niejasne dla wszystkich mechanizmy zliczania głosów, podziału ich na miejsca według różnego rodzaju algorytmów. No ale tak się zdarzało i tak się może zdarzyć, że w trakcie kampanii czy w tym spokojnym czasie przed wyborami Polki, Polacy deklarują poparcie dla pewnych partii, natomiast na ostatniej prostej decydują się jednak na oddanie bardziej racjonalnego głosu.
Trzecia Droga jako koalicja Polski 2050 i Polskiego Stronnictwa Ludowego debiutuje w tych wyborach. Przypomnijmy, że w 2019 roku PSL wprowadził z Warszawy do Sejmu jednego posła. Teraz listę otwiera Michał Kobosko. Czy ta siła polityczna, czy ta koalicja wyborcza ma szansę przebić się ze swoimi postulatami do wielkomiejskiego elektoratu w Warszawie?
Polska 2050 to jest bardzo ciekawy przypadek. Po pierwsze takiej koalicji, którą można określić małżeństwem z rozsądku. Mamy dwóch koalicjantów, którzy różnią się w bardzo wielu postulatach, którzy trafiają potencjalnie do zupełnie innych grup wyborców, a jednak startują razem, startują ze wspólnych list. Mamy właśnie liderów, mamy też zmianę profilu PSL-u z partii takiej typowo wiejskiej na partię centrową. Ten element odwoływania się do elektoratu wiejskiego, on został w strukturach lokalnych, natomiast na poziomie krajowym widać go coraz mniej, widać go coraz słabiej. Do tej pory PSL nie był zbyt popularną partią w Warszawie czy w innych dużych miastach, właśnie dlatego, że realizował interesy, reprezentował interesy przede wszystkim wyborców wiejskich. W tej chwili mamy tę zmianę, mamy Hołownię, który odwołuje się do elektoratu bardziej konserwatywnego, ale niekoniecznie pochodzącego z małych miejscowości czy właśnie z polskiej wsi. Więc zobaczymy. Tutaj charakterystyczne też jest to, że ani Hołownia, ani Kosiniak-Kamysz nie zdecydowali się kandydować z Warszawy, tylko właśnie z mniejszych miejscowości, więc też osłabia to trochę tę listę warszawską.
Jak pani przewiduje, ilu posłów wprowadzi do Sejmu Koalicja Obywatelska, a ile Prawo i Sprawiedliwość i pozostałe partie?
Oj, tutaj musiałabym usiąść i policzyć, jak to wszystko wygląda. Wydaje mi się, że na pierwszym miejscu, tak jeśli miałabym ustawiać ranking, na pierwszym miejscu będzie Koalicja Obywatelska, na drugim miejscu Lewica, na trzecim. I tutaj zastanawiałabym się, czy to będzie, która trzecia droga to będzie? Czy to będzie trzecia droga Hołowni i Kosiniaka-Kamysza, czy to będzie ta trzecia droga w cudzysłowie, którą proponuje Mentzen? Bo to jest też partia, która ma szansę na pewien sukces w Warszawie, właśnie ze względu na to, że reprezentuje liberalne gospodarczo poglądy, poglądy, które są atrakcyjne dla mniejszych przedsiębiorców, dla osób prowadzących własną działalność gospodarczą.
Jednocześnie reprezentuje również, o czym warto przypominać za każdym razem, pakiet poglądów nieprzystających do współczesnej polityki, czyli poglądy antysemickie, rasistowskie czy homofobiczne. Nie będziemy teraz zajmować się tym, dlaczego ci przedsiębiorcy wybierają tylko jeden postulat z tej słynnej piątki Mentzena, bo interesuje mnie, czy kampania wyborcza z Warszawy jest obserwowana przez mieszkańców innych części kraju, według pani. Czy to, co się dzieje w stolicy, jakoś rezonuje na pozostałe miejscowości?
Do tej pory tak było. Do tej pory ta Warszawa, ale nie tylko Warszawa, inne duże miasta, Kraków, Gdańsk, Wrocław, Poznań, to było to, co obserwowaliśmy, to było to, czym żyli wyborcy w Polsce, bo to była ta kampania, która była transmitowana w mediach. To były pojedynki nazwisk, pojedynki pojedynczych osób.
w których łatwo było się odpowiedzieć za jedną czy za drugą stroną. Teraz mamy chyba bardziej skomplikowaną sytuację i wydaje mi się, że to będzie pojedynek w skali kraju, pojedynek pomiędzy Koalicją Obywatelską i Prawem i Sprawiedliwością przede wszystkim. I druga rzecz, którą będziemy obserwować, to to, którym mniejszym ugrupowaniom uda się wejść do parlamentu i które z nich zostanie tą trzecią siłą.
Czyli osoby, które oglądają codziennie serwisy informacyjne, na przykład na Dolnym Śląsku, w jakiejś małej miejscowości i obserwują te polityczne informacje, które dotyczą Warszawy, to ich to nie emocjonuje. Znaczy bardziej się skupieni na tym, co liderzy partii mówią, niż to, gdzie startują, tak?
To jest też trudne pytanie, bo wydaje mi się, że skoro nie mamy pojedynku gigantów w Warszawie, no to nie ma co obserwować, nie ma o czym mówić, nie ma o czym dyskutować, kto będzie miał większe szanse, kto lepiej wypadł, kto jest bardziej przekonujący. Myślę, że ten pojedynek między Donaldem Tuskiem a Jarosławem Kaczyńskim, on będzie obecny w polskiej polityce, tylko że to nie jest bitwa warszawska. I jeśli chodzi o to, skąd startują politycy i co mówią, to ten fenomen spadochroniarzy, fenomen osób, które są przerzucane na listy wyborcze do innych miejscowości, z którymi nie są związane albo gdzie te powiązania sztucznie się tworzy, jest bardzo negatywnie oceniany przez polskich wyborców. Trochę tęsknotą za bliższą znajomością, za bliższym związkiem polityków z okręgiem wyborczym była cała kampania czy potrzeba wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych. Tam nie chodziło o to konkretne rozwiązanie prawne, o konkretny kształt listy, tylko po pierwsze o to, żeby wyborcy znali swoich polityków, żeby ci politycy, ci reprezentanci pochodzili z danego miejsca, pojawiali się w danym miejscu, żeby byli dostępni dla mieszkańców głosujących w danym okręgu wyborczym. Po drugie, chodziło też o to, żeby tych polityków w razie nierealizowania oczekiwań, interesów, potrzeb wyborców, żeby ich móc rozliczyć. W tej chwili nawet jeśli któryś z polityków się nie sprawdzi, my nie wiemy w następnych wyborach, skąd on będzie startował, czy będziemy mieć szansę poprzeć go albo nie poprzeć w wyborach, bo tutaj to układanie list dzieje się gdzieś poza tą relacją polityk, reprezentant, wyborca.
To teraz poproszę, żeby zajrzała Pani do szklanej kuli i posiłkując się sondażami wyborczymi i własną analizą przepowiedziała, kto wygra wybory jesienią.
Tutaj niestety moja szklana kula nie działa. Myślę, że każdy i każda z nas ma swoje oczekiwania, swoje przekonania dotyczące tego, kto wygra te wybory, kto powinien wygrać te wybory. Także ja myślę, że to nie szklana kula, tylko pójście do urn i oddanie głosu na to ugrupowanie, które chcemy poprzeć, pozwoli lepiej przewidzieć nam wszystkim wynik wyborów.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dr Marta Żerkowska-Balas z Uniwersytetu SWPS w Warszawie.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Arek Gruszczyński. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Autopromocja. Dziękujemy, że słuchasz podcastu Wyborczej. Jeśli chcesz być na bieżąco w czasie kampanii, zapisz się też na newsletter wyborczy. Nasi reporterzy zaglądają za kulisy, rozliczają obietnice, patrzą politykom na ręce i demaskują fake newsy. W każdy poniedziałek i piątek otrzymasz starannie wyselekcjonowane teksty naszych dziennikarzy. Zapisz się na wyborcza.pl/newslettery.